Witajcie na Storiskach, ja nazywam się Aga, a to jest już mój trzeci podcast na tym kanale. Muszę przyznać, że tygodnie mijają mi w ekspresowym tempie, bo zbieranie materiałów i nagrywanie jest bardzo zajmujące, no ale jest to chyba najciekawsze hobby, jakie w życiu miałam, także okej. Jeśli macie jakieś swoje propozycje i pomysły na temat storisków, które chcecie, aby się tu pojawiły, to czekam na wasze sugestie. Dzisiaj przychodzę do was z historią, która byłaby świetnym scenariuszem do filmu, ale z tego co wiem, żaden pełnometrażowy jeszcze nie powstał. Jest to historia zaginięcia Benjamina Kyle'a, którego prawdziwa tożsamość odkrywana była latami.
Hello, my name is Benjamin Kyle. You don't know who I am, and quite frankly, neither do I. This is my story.
Przenieśmy się teraz do Stanów Zjednoczonych, dokładnie do miasta Richmond Hill w stanie Georgia. W sierpniu 2004 roku młoda pracownica Burger Kinga wyszła o poranku na tył restauracji, aby wyrzucić śmieci. Kiedy zbliżyła się do wielkiego kontenera, zauważyła za nim leżącego na ziemi zupełnie nagiego mężczyznę koło 50. Był on nieprzytomny, cały pokryty mrówkami, których ugryzienia spowodowały czerwoną wysypkę. Kto usiadł kiedyś w mrowisko, ten wie, jaki to ból, a kto nigdy tego błędu nie popełnił, musi uwierzyć mi na słowo, że jest to bardzo średnia przyjemność. Dodatkowo na ciele i głowie biedaka widoczne były ślady pobicia. Naturalnie bezzwłocznie wezwała ona pogotowie i nasz John Doe został przewieziony do szpitala.
I don't know. I think he's passed out, but he could be dead. I really don't know.
Ma'am, where are you?
Covered in blood. He's naked. It looks like somebody tried to kill him. I don't know.
Calm down, ma'am. We'll send an ambulance.
Oh my God. Oh my God.
Kiedy mężczyzna odzyskał przytomność, okazało się, że jedyne co pamięta na swój temat to swoje imię Benjamin. Nie był on w stanie powiedzieć, skąd pochodzi, czy ma rodzinę, podać miejsca pracy czy numeru ubezpieczenia społecznego. Nie miał on przy sobie żadnych przedmiotów, co w połączeniu z utratą pamięci skutecznie uniemożliwiało szybkie ustalenie jego danych osobowych. Od tej pory zaczął on figurować jako Burger King Doe. Przez pierwsze dni pobytu w szpitalu nasz bohater był zdezorientowany i niepewny. Długo zwlekał, zanim choćby otworzył oczy. Stawał się bardzo nerwowy, kiedy ktokolwiek zamierzał go dotknąć. Prosił on parę razy o wezwanie księdza, a kiedy ten się zjawiał, Benjamin panikował i nazywał go demonem. Myślę, że personel szpitala zgodziłby się ze stwierdzeniem, że nie był on najłatwiejszym pacjentem, ale był on w nie najlepszym stanie i wymagał opieki. W chwili odnalezienia był brudny i zaniedbany, miał długą brodę i włosy. Chorował na zaćmę i był praktycznie zupełnie ślepy.
Był to najprawdopodobniej skutek długotrwałego przebywania na mocnym sierpniowym słońcu, kiedy leżał nieprzytomny na tyłach Burger Kinga. Rentgen wykazał metalową śrubę, którą jakaś placówka medyczna umiejscowiła w jego ramieniu w przeszłości. Starano się wykorzystać ten trop i wyśledzić ten szpital, ale okazało się to niemożliwe. Kolejne miesiące spędził on więc w szpitalu, dochodząc do zdrowia, ale wiadomo, że nie mógł tam zostać na zawsze, więc w styczniu 2005 roku pracownicy socjalni przenieśli go do schroniska dla bezdomnych w Sawannie. Jako że mężczyzna był pewny, że jego prawdziwe imię to Benjamin, pracownicy schroniska do kompletu nadali mu nazwisko Kyle. Inicjały zgadzały się z jego przydomkiem Burger King Doe, więc litery B i K wydawały się pasować. W tym momencie człowiek, który nie miał swojego miejsca na świecie, zyskał swoją nową tożsamość i mógł przedstawiać się jako Benjamin Kyle. Benjamin był bardzo lubiany w swoim nowym domu. Pracownicy schroniska chętnie ucinali sobie z nim pogawędki i spędzali czas. Nie był on typowym mieszkańcem przytułku dla bezdomnych. Uwielbiał czytać, był dobrze wychowany i nie brał żadnych używek. Chętnie pomagał i zajmował się prostymi pracami jak sprzątanie czy drobne naprawy. Jego oczy wciąż nie były w najlepszym stanie, ale robił co mógł, aby przysłużyć się innym i oni odwdzięczali mu się tym samym. Wszyscy starali się pobudzić jego pamięć i z czasem można było zobaczyć efekty tej pracy. Wspomnienia, które mu wracały, nie były jednak ani trochę pomocne w ustaleniu jego tożsamości. Przypomniał sobie kanapki z grillowanym serem, które jadł w dzieciństwie, nazwy ulubionej i znienawidzonej przez siebie restauracji, czy tytuł filmu, który oglądał w latach 70. Pamiętał, że urodził się 29 sierpnia 1948 roku, bo w jego głowie zakodowało się, że było to dokładnie 10 lat przed urodzinami Michaela Jacksona. Ale wyobrażam sobie, że kiedy nie masz pojęcia, kim jesteś i skąd pochodzisz, czujesz się tak, jakbyś nie istniał, to każde wspomnienie, każdy wycinek twojej przeszłości jest na wagę złota. Po paru miesiącach życzliwi mu ludzie utworzyli zbiórkę i Benjamin mógł poddać się operacji zaćmy. Kiedy w końcu zobaczył w lustrze swoją twarz, bardzo się zdziwił. Nie myślał, że jest aż tak stary. W swojej głowie czuł się na około 30 lat. Ale to była dość naturalna reakcja. Nie znam nikogo, kto czułby się na swój wiek. Sama jak patrzę w lustro, to za każdym razem jestem zdziwiona. W roku 2007 w schronisku, w którym mieszkał Benjamin, zatrudniła się nowa pielęgniarka. Katrin Slater szybko zaprzyjaźniła się z naszym bohaterem i postanowiła za wszelką cenę pomóc mu ustalić, kim tak naprawdę jest. Uświadomiła mu ona, że nie może on trwać w obecnym stanie rzeczy, bo bez numeru ubezpieczenia i amerykańskiego odpowiednika naszego PESEL-u jest kompletnie skazany na ludzką pomoc. Nie może wyrobić dokumentu tożsamości, legalnie podjąć pracy, ani wynająć mieszkania.
Nie założy sobie nawet konta w banku czy karty bibliotecznej. Namówiła go więc, aby nagłośnił swoją sprawę w mediach i wśród lokalnych polityków w nadziei, że w ten sposób uzyska potrzebną mu pomoc. Policja robiła wszystko, co w ich mocy, aby ustalić coś na temat jego przeszłości. Niestety nie przyniosło to żadnych skutków, więc do akcji wkroczyło FBI, ale ich praca niestety też okazała się bezowocna. Wydawało się, że jest on człowiekiem bez jakiejkolwiek przeszłości. W 2008 roku udało mu się wziąć udział w telewizyjnym programie Dr. Phil. Bardzo wysoka oglądalność dawała nadzieję, że ktoś zobaczy go i rozpozna. Każdy nowy odcinek odtwarzany jest przez 7 milionów ludzi, więc taka ewentualność była bardzo prawdopodobna. Program przygotował nawet symulację, jak mógł on wyglądać w wieku 30 i 40 lat, na wypadek, gdyby bliscy pamiętali go tylko z przeszłości. Po nagłośnieniu sytuacji w mediach wszyscy byli przekonani, że zagadka jego tożsamości rozwiąże się w mgnieniu oka. Niestety tak się nie stało. Po emisji programu nie zgłosiła się ani jedna osoba, która rozpoznałaby Benjamina. A media poddały się, nie widząc szans na cudowny materiał z ponownego spotkania z rodziną. Z czasem jego sytuacja jeszcze się pogorszyła. Benjamin dostał informację, że bez żadnego dokumentu tożsamości nie mógł już dłużej zostać w schronisku dla bezdomnych. Zdruzgotany mężczyzna tłumaczył swoją okropną sytuację, ale chociaż pracownicy schroniska byli wyrozumiali, nie mogli nic legalnie dla niego zrobić. Został więc sam, bez posiłków, noclegu i schronienia. Prawdziwie bezdomny zmuszony był spędzać noce na polu za komisariatem policji z gazetą wciśniętą pod głowę jako prowizoryczną poduszkę. Nie miał on dokumentów, co nie pozwalało mu podjąć pracy, co z kolei skutkowało bezdomnością. Zamknięte koło bezsensownego systemu, z którego wydawało się nie być wyjścia. Benjamin stracił całą nadzieję, a czasem mówił, że żałuje, że w ogóle obudził się po pobiciu. Spokojne i pogodne usposobienie pomagało mu w zjednywaniu sobie przyjaciół. W 2011 roku 21-letni student John Wikstrom nakręcił krótkometrażowy film o trudach życia Benjamina. Starał się nagłośnić jego sprawę, aby zwrócić uwagę społeczeństwa na ten realny problem. Założył mu strony w mediach społecznościowych i złożył petycję do rządu o wydanie mu dokumentu tożsamości. Krótkie filmiki, które dzisiaj widzicie w tym podcaście, to są właśnie wycinki tego krótkometrażowego filmu, który nakręcił o Benjaminie.
Hello, my name is Benjamin Kyle. You don't know who I am, and quite frankly, neither do I. For the past 6 years, I've been looking for something. Something just out of reach. But I'm not going to be able to find it by myself. I don't have a social security number, but I'm still a person. Nobody has recognized me, but I still have a past. I'm going to tell you my story because I want a future.
I can't do this by myself. This is my SOS.
Nareszcie po latach porażek udało się. Stan Floryda wydał mu specjalny dokument, na którym widniało jego imię i nazwisko, co pozwoliło mu legalnie podjąć pracę. Zatrudnił się na zmywaku w lokalnej restauracji. Wprawdzie jego prawdziwa tożsamość nadal pozostawała tajemnicą, to jednak jego los się odwrócił. Miał nareszcie do dyspozycji prawdziwe łóżko, miał swój kąt i mógł sobie pozwolić na pełnowartościowe posiłki. Pracując w kuchni, zdał sobie sprawę, że ma rozległą wiedzę na temat sprzętów kuchennych i charakterystyce pracy w gastronomii. Wskazywałoby to, że już wcześniej pracował w restauracji, ale nie mógł przypomnieć sobie żadnych szczegółów. Do 2015 roku Kyle spędził ponad dekadę pod nowym nazwiskiem i prowadząc nowe życie, a nikt z jego przeszłości nigdy się do niego nie odezwał. Przyszłość nie wyglądała jasno. Po 11 latach bycia Benjaminem Kylem, cierpiący na amnezję mężczyzna stracił nadzieję, że jego prawdziwa tożsamość kiedykolwiek zostanie odkryta. Ale życie nieraz pokazało już, że nadzieja gaśnie ostatnia i przyniosło niespodziewany zwrot akcji. Genealog o imieniu Cece Moore, która spędziła 2 lata badając sprawę Kyla, w końcu rozszyfrowała tajemnicę. Elementem układanki, który doprowadził badaczkę do rozwiązania zagadki, było zdjęcie z rocznika 1967 roku opublikowane przez Liceum Lafayette w stanie Indiana. Pod koniec 2015 roku, jak donosi prasa, odkryto prawdziwe nazwisko Benjamina Kyla. Tak naprawdę nazywał się William Bill Powell. Nasz bohater o zupełnie nowym imieniu Bill z radością dowiedział się, że ma brata w domu w Lafayette, rannego weterana z Wietnamu o imieniu Furman Powell, który nie słyszał ani nie widział swojego młodszego brata od dziesięcioleci. Nareszcie miał rodzinę i nie był już sam na świecie. Nadal oszołomiony i zszokowany ostatnimi wydarzeniami mężczyzna udał się do Indiany, aby spotkać się z rodzeństwem, o którym nie wiedział, że je ma. W końcu po tylu latach tułaczki i zastanawiania się, Bill Powell mógł uzupełnić brakujące elementy. Minęło trochę czasu, zanim szczegóły prawdziwego życia Billa Powella zostały ujawnione opinii publicznej. Co jest zrozumiałe, biorąc pod uwagę, że po tylu latach poszukiwań Powell zyskał trochę prywatności, ale w końcu bracia Powell wyjawili prawdę prasie. Dzieciństwo Billa Powella nie było usłane różami. Jego ojciec Furman był weteranem II wojny światowej i agresywnym alkoholikiem, który według młodszego brata Billa mógł mieć zespół stresu pourazowego. Ich matka była fotografką marynarki wojennej, która z wiekiem stała się uzależnioną zbieraczką, wypełniając dom górami przedmiotów. Bill był ulubionym synkiem mamusi, ale tata regularnie znęcał się nad nim fizycznie. Najwyraźniej sytuacja stała się na tyle zła, że Bill wyprowadził się, gdy skończył 16 lat. Do połowy dwudziestki Bill pracował w kilku rozproszonych miejscach, Aż pewnego dnia nagle uciekł od swojej przeszłości i schronił się w Colorado. To właśnie tam zaczął pracować w kuchni, ale bolesne doświadczenia nadal go prześladowały. Aby zagłuszyć ból przeszłości, zaczął on bardzo dużo pić. Po roku 1983 jakiekolwiek informacje na temat jego życia czy miejscu jego pobytu urywają się. Zniknięcie Billa sprawiło, że rodzina Powellów założyła, że nie żyje, co było szczególnie bolesne dla jego matki. Tak czy inaczej, lata od 1983 roku do tego pamiętnego dnia w 2004 roku są nadal tajemnicą i mogą na zawsze pozostać pustą plamą w życiorysie Billa. Pod koniec 2015 roku wrócił on do domu w Indianie, aby pomóc w opiece nad starzejącym się już bratem Furmanem i ponownie spotkał się ze wszystkimi wcześniej nieznanymi członkami rodziny. Wszyscy opowiadali mu historię z jego życia, ale on nadal nie mógł rozpoznać żadnego z nich. Amnezja sprawiła, że będzie on musiał układać wszystkie klocki przeszłości na nowo. Po odzyskaniu tożsamości, numeru ubezpieczenia i prawilnych dokumentów, Bill był w stanie zapewnić sobie dom z dwoma sypialniami w Lafayette. Dzisiaj mówi, że kocha swoją niezależność i to, że nie musi polegać na życzliwości innych, aby przetrwać dzień. Ma świadomość, że powrót do miasta, z którego uciekł w wieku dwudziestu kilku lat, może wywołać bolesne, wyparte wspomnienia, ale jest gotów stawić im czoła. Jego ulubionym zajęciem stało się śledzenie swojego pochodzenia i układanie drzewa genealogicznego swojej rodziny. Cieszy się, że nareszcie jest w stanie dowiedzieć się więcej o swoich przodkach i że za jego życiem kryje się prawdziwa historia. Jest ona trudna i bolesna, ale dołożył przecież tylu starań, żeby ją poznać. I ja cieszę się, że dzięki ciężkiej pracy wielu ludzi mogę wam ją opowiedzieć. Nie umiem nawet wyobrazić sobie, jak to jest obudzić się pewnego ranka bez żadnych wspomnień, tak jakbym nigdy nie istniała. I każdego następnego dnia walczyć o przetrwanie i poznanie prawdy. A przecież nie jest to zupełnie odosobniona sytuacja. Podobne sprawy zdarzają się ludziom na całym świecie. Jeśli dotrwaliście do końca tego niezwykle długiego jak na średnią tego kanału odcinka, to zapraszam Was do podzielenia się Waszymi opiniami w komentarzach. Jestem ciekawa, czy znaliście już wcześniej historię amnezji Billa oraz jakie macie odczucia w związku z nią. Żegnam się już z Wami na dzisiaj, dziękuję, że jesteście tu ze mną i do usłyszenia w następny czwartek. Cześć, pa!